Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy takie uporczywe, częste obgryzanie paznokci niesie ze sobą jakieś konsekwencje. Słuchajcie, to jest jednostka chorobowa, która ma nawet swoją nazwę i takie właśnie częste, uporczywe obgryzanie paznokci nazywa się onychofagią. Trudne słowo, natomiast niestety takie właśnie obgryzanie paznokci jest jednostką chorobową. Dlatego bardzo ważne jest, aby znaleźć przyczynę obgryzania takiego właśnie uporczywego paznokci. Co się może stać, kiedy właśnie będziemy te paznokcie tak uporczywie często obgryzać? Są różne takie właśnie skutki uboczne obgryzania tych paznokci, niezwiązane z samą płytką paznokcia. Może po pierwsze być po takim właśnie uporczywym obgryzaniu paznokcia nieprawidłowy zgryz. Mogą nam się tutaj przednie zęby wykrzywić. Bardzo często też dochodzi do zapalenia właśnie dziąseł, ponieważ wiadomo, pod paznokciem są różnego rodzaju bakterie. Co się dzieje z samą płytką paznokcia? Jeżeli ją tak właśnie obgryzamy bardzo często, to ona się staje po pierwsze bardzo taka krucha, łamliwa, paznokieć się rozdwaja i słuchajcie, zmienia nam się kształt płytki paznokcia. Do tego stopnia, że ta płytka jest coraz mniejsza, aż w pewnym momencie można nam zupełnie zaniknąć. Dlatego bardzo ważne jest, żeby jednak znaleźć przyczyny tego obgryzania paznokci i robić wszystko, żeby ich tak właśnie uporczywie nie obgryzać. Więc tak, obgryzana taka płytka paznokcia odrośnie, natomiast ten paznokieć, musicie pamiętać, będzie się zmieniał. On nie będzie miał takiego właśnie pierwotnego kształtu i nie będzie do tego pierwotnego kształtu jakby zmierzał, tylko on będzie się zmieniał, on będzie coraz, ta płytka będzie właśnie coraz mniejsza, będzie bardziej taka rozszerzona i no to, co najgorsze się właśnie może stać, to co powiedziałam, może dojść do tego zupełnego zaniku płytki paznokcia. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie paznokci, co robić, w jaki sposób je pielęgnować, jeżeli już faktycznie macie z tym problem, zadawajcie takie pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Jestem tutaj dla Was. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Jeżeli ten film Wam się podobał, to bardzo proszę łapka w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!